Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LCpowerek i witam was w drugim odcinku z serii Minecraft na modach. Yy, dobra, to odcineczek był dawno, więc ja tak za bardzo nie pamiętam, o czym ja tam mówiłem. Pamiętam tylko, że był tam Slenderman. Teraz już mi się właśnie wszystko przypomniało. Pamiętam, że byłem w takiej norze. Dobra, wszystko wiem. Yy, dobra. Nie obijając dalej. Dodałem jakiś... O, nawet nie wiedziałem, że dodałem mod. Kurna, mać zabije mnie. Nie, nie ma co, nie ma co. No nie, szkielet by mnie zabił. Ale jaja, nie. Tak być nie może. Bardzo mnie ucieszyło, że pod ostatnim odcinkiem było bardzo... Znaczy bardzo, nie to, że bardzo dużo, jak na, jak na mój kanał to było dużo wyświetleń. I za to chciałbym was, wam bardzo podziękować. Naprawdę yy, bardzo mnie to zdziwiło. Ale skończmy. Kurna mać, nie, ja tu się boję za bardzo ich tak. Bez armoru żadnego tam. Nie, to nie ma co tak. Trzeba chyba będzie się wybrać gdzieś do jakiejś kopalni. Wiem, że to będzie nudne, ale ja nic na to nie poradzę, będę musiał. Dobra, poszukajmy tu czegoś. Ups, sorry. Nie może idziesz na mnie. Nara, nie macie tu. Zabijmy świnkę jeszcze. Chodź, świnka, chodź tu. No tak, na wieprza. O, jeszcze krowa. Krowa też się przyda. Yy, krowa się przyda. Żarcie z krowy się przyda. Dobra, idźmy dalej. Co ja tu mam w ogóle? Oczywiście jest mod na sortowanie. Nie wiem, czy to mówiłem wszystko w poprzednim odcinku. Ale to jak tak zwykle. Yy, same najważniejsze itemki. I się dziwi, możecie zdziwić, bo w poprzednim odcinku tego nie było. Dodałem mod, który... Nie pamiętam znowu nazwy, jeju. Dodałem mod, który ścina od razu całe drzewo. To nie jest mod Treepicator, to jest jakiś Timber. Wiem, że to jest inny, ale na tą wersję ja tylko miałem tego moda. Co się stanie, jak go zaatakuję? Myślałem, że on wybuchnie. Dobra, zjedzmy sobie coś. Nie wiem w ogóle, w którym kierunku ja mam iść.
I jeszcze jedna rzecz. Mam teraz inną myszkę, więc ona ma takie dziwne ruchy. Czasami po prostu podwójnie mi się naciska i muszę często rozwalać ten blok, który postawiłem dwukrotnie. Na razie mam problem. Chwilę, zobaczmy renderowanie. Przez trochę to lipnie wygląda. Kolejny Battle Tower. Ale nie, ja jeszcze jestem za słaby na te Battle Tower. Skoczmy do wody. Hop. Myślę, że w tym odcinku nie spotkamy już tego e, Slendermana. Bo w poprzednim odcinku ja jak obejrzałem go sobie, to już wiedziałem, o co chodzi. Ale jak nagrywałem, to normalnie jest, nareszcie coś znalazłem. Już widzę żelazo, pięknie, pięknie. Rozwalę tę ziemię. Coś mnie tu straszy cały czas. Dobra, zostawmy tutaj checkpointa. No, to jest kopalnia. Hop. A nie mam pochodni. Dobra. Dobra, kopiemy. Kopiemy moje żelazo. Szybko, szybko. Może mnie nic nie zaatakuje. Może mnie nic nie zaatakuje. Wiem, że mówię dosyć cicho, ale nie chcę się za bardzo drzeć, żeby mnie wszyscy na dole słyszeli. Gdybym był sam w domu, a jestem trochę wkurzony dzisiaj, to na pewno bym tak darł mordę, jakbym coś zobaczył. Ojej. Sporo żelazo. E, do tej serii tak sobie pomyślałem, że ja mam już taki swój styl, no nie? I tam za każdym razem robię przeważnie ten sam dom. I chciałbym... Lagi jakieś, sorry. Chciałbym coś tutaj zmienić i właśnie tak sobie pomyślałem, że gdy znajdziesz taką fajną miejscówkę, to ktoś z was mógłby mi pomóc. Zaprosiłbym kogoś do tego odcinka, jeżeli ktoś by był chętny. Zaprosiłbym do odcinka i by mi pomógł postawić jakiś swój dom. Ktoś ma przecież, każdy ma jakąś inną wizję na robienie domów. Moje to przeważnie jakieś takie kanciaki dziwne, więc w ogóle nie ma co to stawiać, bo to by było obciach po prostu, gdybym ja to zrobił. I chciałbym, żeby mi ktoś pomógł. Może ktoś ma jakiś... Nie wiem co to? Bug jakiś czy co? Może ptak jest nade mną. Nic pierdziela. Dobra, kopiemy, kopiemy. Mamy patyk jeden, to zróbmy sobie cztery pochodnie. O. O, od razu. Kilof mi się kończy. No to nic. Wiem, wiem, to będzie nudny bardzo odcinek. Zostawiłem coś, nie.
E, chyba trzeba będzie crafting zrobić. Czy mi się wydaje, że to jest to, o czym ja myślę? Chyba to, o czym ja myślę. Nie chciałem tego tak szybko zdobyć. E, ale dobra. Pójdziemy tam. Nie. Może jednak nie, bo zabiją mnie, nie ma co. Nie będę ryzykował. Węgiel, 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 węgiel. O fuck, no nie. Tylko nie ten debil. Trzeba go zarżnąć, dopóki jeszcze nie zerżnąć go trzeba. Dopóki jeszcze się nie przemienił, skurczysyn. No pięknie, rozwaliłem... Zadowolony jesteś. Rozwaliłem sobie mój najlepszy miecz, jaki miałem w tej grze. Dobra, dam sobie radę bez niego. No, co tu? <clears throat> Nie, sorry, teraz już całkowicie za cicho mówię. Będę musiał to jakoś pogłośnić. Yy, o czym ja miałem wam jeszcze powiedzieć? Yy, miało nie być odcinków. I odcinków na pewno nie będzie z Battlefield Heroes, ponieważ mój net mnie zabił. I nie no, to nie mój net. Ja po prostu, kurna, zacząłem pobierać, pobierałem, pobierałem i w końcu patrzę. Za chwilę wyskakuje mi. Twój limit został wyczerpany. O, o. Pierdzielaj. O! Skurczy syn. Nie, dobra, zróbmy sobie crafting, dopóki jest jeszcze wcześniej. Ale że tak poleciał na mnie, nawet mnie nie widział. On jakoś sobie przechodzi i po prostu tak... O, jakiś typek. Idę go zarżnąć. Dobra. Naróbmy sobie patyków. Jeszcze sobie... No to zaszalałem. Gdzie są moje patyki? Dobra, są. Pierwsze co, zróbmy sobie miecz. Jeden, dwa od razu na wszelki wypadek. Zróbmy sobie jeszcze... Co jeszcze? Kilof, kilof trzeba, kilof to podstawa. Kilof zróbmy, ale mi się laguje gra. Nawet dwa też kilofy zróbmy. Co jeszcze? Zróbmy łopatę, nie wiem po co, ale zróbmy jedną. I to weźmy.
Kurde, mać muszę zmniejszyć, bo za bardzo mi... Coś mi się dzieje z tym komputerem ostatnio. Ostatnio grałem sobie na Extreme. Kurde, spadłem. Nie chciałem tutaj spaść. Pięknie, ciekawe jak ja stąd wyjdę. Na jakim poziomie gram? Dobra. Trudno, już niech będzie. <laughs> Nie, bo ostatnio grałem na tym, na trudnym. I ja zdecydowałem, że nawet nie mogę się ruszyć. Nie, tylko nie to, nie mam złotego miecza. Dobra, zaraz, chwila, szybki porządek taki w ekwipunku. Zajmie mi to chwilkę. Tu jeszcze to, tu to, to tu, to tak i to... I też, dobra. Dobra, schodzimy tam. Nie wiem, co tu będzie. Zombie. Ale on jest, ale on jest dziwny. Nie ma rąk nawet, ale idiota. No i ciekawe, jak on mnie zwalnie. Z dynki? No chyba z bańki mnie nie sieknie. Mam już tam lawę, może diaksy będą. Nie mam kilofu żelaznego. Kilofu czy kilofa? Nie wiem, nigdy się nie zastanawiałem i nie mam zamiaru się nad tym zastanawiać. Jakaś tam skrzyneczka jest. Tutaj mamy zejście w dupę ciemną. Co ja zrobiłem? Tak, zabarykaduj pochodnią. To będzie dobry pomysł. No nie. O, widzieliście? Postawiłem tutaj, a jeszcze i tutaj mi się pokazało. To jest moja myszka. Ale nie mam innej, bo mi się bateria skończyła. No i po prostu nie mam kiedy kupić za bardzo. Kurna, długo jeszcze. Ale... Spadaj. Tu mamy skrzyneczkę. Twórzmy, jest. Mamy, ale to słowo. A to co to za creeper jakiś inny jeszcze? Czekaj. Cookie. Pierwsze jestem pierwsza. Dobrze. Dobra, zróbmy sobie już teraz od razu, jak już mamy gotowe, to żelazny kilof. Dobra. Dobra, lećmy teraz sobie z żelaznym.
Tu, tu. Węgiel. Teraz już węgla to się prawie w ogóle nie kopie. Teraz jak gracze widzą węgiel, to go w ogóle nie zbierają, bo no jego jak widać jest pełno. Najbardziej potrzebne jest takie żelazo. A ja ile mam węgla? dwadzieścia dziewięć. No, przydałoby się jeszcze trochę, to zaraz sobie wykopię. Jest troszkę. Już trzeci level na kopaniu węgla. No. Jak widać można nabić. I widzę, że już ciemno się robi na minimapie. Zaraz będą wilkołaki, takie dupki. Dobra. Tutaj na pewno nie byliśmy. Ciekawe jak ja stąd wyjdę. To będzie dobry. Czego ja jestem taki głupi i sobie nie zaznaczyłem wyjścia. Ja pierdzielę. Czego? Nie, dobra. Na waszym się zniknie. To sobie wykopię węgiel. O, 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 jest wyjście na górę. Tutaj zostawmy wyjście jeden, to będzie kolor pedalski, taki różowy. No, tutaj coś jest proch, czyli że... Kurde, to wyjście chyba jest. Tak mi się wydaje, chociaż nie będę ryzykował, bo ja to... A, nie wstawiłem mojego. O! Bym był zapomniał. Weźmy go ze sobą. Na dół, na dół idziemy, idziemy na dół. Idziemy na dół, idziemy na dół. Skrzynka. Już przy niej byłem. Wiem jeszcze raz, wiem jeszcze raz, to jest nudny odcinek i to bardzo nudny. Ale no co no. Zawsze musi być taki odcinek, który poświęcę na zbieranie zbieranie surowców. A to co to? Ale debil. No, te, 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 te e, twory to są niektóre takie głupie. No widzisz, że ma przepad. Nie, dobra, nie zwracam uwagi, nie zwracam uwagi, idę dalej przed siebie. Ja pierdzielę, co to za creepery są dziwne. Wybuchnij. Wybuchnij.
Nabijemy expa teraz sobie darmowo. Uuu. Uhu. Ale rozpierdol. Fajne te creepery takie. Ja chcę jeszcze raz tak. Teraz tu mamy wyjście jedno zaznaczone. Tu byłem, tu raczej też, bo widać. Dobra, obczajmy naszą sytuację. Ruda żelaza pięćdziesiąt, mamy lazurytu, mamy trzy sztabki złota, yy, mamy gówno jedzenia. Dwie surowe wołowiny. Nie, dobra, trzeba się już będzie stąd wydostawać. Na pewno tędy. Tędy, tędy, tędy. O, w górę. Nie, to będzie łatwe. Myślałem, że trudno. Nie. Chyba jednak nie będzie to takie łatwe. Dobra, jak na razie nie. Tutaj nie idziemy. Dobrze, znalazłem żelazo. Kurwa, jak tu wyjście nie ma. Co to ma być? No, myszka. No co? No ja. No i to jest właśnie moja myszka cała. Ja kombinuję tu też, kurde, schodki się zrobiłem zamiast na koblu się podsadzić. Teraz to się wkurzyłem, ale jeszcze cicho mówię jak na razie. Już głodny jestem, ej. Znowu bym wpadł w to gówno. Nie wiem, po co to zrobiłem. Dobra. Czyli że z tej strony wyjścia nie ma. Przekopać się coś tam trochę. Kopiemy, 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 ale nie idziemy do przodu. No kurwa, masz ta moja myszka. Nic ciekawego w tym odcinku nie ma. Ja to wiem. Nie podoba mi się ten dźwięk. Zaraz tu będzie jakiś spawner, jak nic. Jak ja tutaj nie byłem. Co tu mamy? Kopalnia. czterdzieści metrów. Dobra, przekopiemy się. Co tu długo? No dobra, trochę się zejdzie. Ja jestem takim górnikiem. Kurde. Może sobie łopatę? A, drewno mam, dobra. Kop się, kop się. Już jest woda, już mamy wyjście. Delfin. Ja myślałem, że to jakieś, nie wiem. Co jest z tym? Nie chcę się rozwalić.
<gasps> Co to, rekin? Shark, ja. Półtora serduszka. Nie zauważyłem nawet. Dobra. E, widzę, że... O kurna. Co to jest? Piękny Battle Tower. Ja myślę, że to jest... Zróbmy sobie coś takiego na razie. Wiem, nie mamy jedzenia, ale możemy coś tu jeszcze wykombinować. Eee, co możemy wykombinować? Co ja zrobiłem? Gdzie są potrzebne? Eee, zróbmy od razu sobie przy okazji, skoro jeszcze mamy chwileczkę, mm, piecyk, tak, piecyk. Kurde, zapomniałem się to nazywa. Piec jeden, piec drugi i chyba to powinno jak na razie wystarczyć. Jest tak dużo rzeczy, to ja nie mam tego przepalenia. Jeden tu, drugi tu, dobra. Węgiel, węgiel jest też sporo węgla. Dajmy pół na pół. Już coś mi tutaj wybucha. Co to? Nie, ja nie chcę tam iść. Ty, to te... Pamiętacie końcówkę tamtego odcinka? Poprzedniego? Też było takie coś. Ale jaja. Dobra, wiecie co? Ciemno już jest? O fuck. Spierdzielę. Nie mam łuku, ale bym go teraz ściągnął. Kurna. No ja pierdzielę, co to ma być za gówno. Battle Tower wybucha właśnie? Do budy. Poszli mi stąd. Do budy, gnoju. Też chcesz mordę? Też chcesz? Ty chyba jeszcze by nie dostałeś. I co jeszcze ty? I ty? Kurna, też darmowego expa? Zdychaj, świnio, yy, ten... Rekinie. Jajko, aby z niego wypadło. No nie. Ile masz? piętnaście H P, to ty musisz dostać najbardziej mordę teraz. Ty masz ile? jeden H P. To zginiesz, kurwa. Zęby! Ja chcę zęby. Ja chcę zęby. Delfin. Delfin. Dobra, delfina spokojnie. Nie, dobra, ja już mam dość. Ja już mam dość. Mam tyle. Dobra. E, Spieszmy się na skok. Tu dziewięć, tu dziewięć. Yy, no to tak. Teraz widzicie doskonale moją mordę krzywą. Wiem, mój skin jest do dupy, ale nie mam innego. Dobra, myślę, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ogólnie podoba wam się mój kanał, nie zapomnijcie o subskrypcji. Zachęcam do oglądania. Yy, także... A nie, jeszcze nie wstawiłem tego odcinka, więc dobra, zapomnijcie o tym, co ja mówiłem. Trzymajcie się wszyscy, na razie.